Panie ministrze, panie wojewodo, panie burmistrzu, drodzy samorządowcy, panie przewodniczący, szanowni państwo, tak licznie zgromadzeni. Bardzo dziękuję, że możemy się dzisiaj tutaj spotkać i ogłosić kolejną ważną inwestycję drogową dotyczącą właśnie przede wszystkim bezpieczeństwa. W zeszłym tygodniu pan minister Rafał Weber był właśnie w Strzelnie i podpisywał program inwestycyjny na przebudowę dwóch skrzyżowań, które przebiegają w centrum samego Strzelna, a które to krzyżują się z ważnymi drogami krajowymi, drogą numer piętnaście i drogą krajową dwadzieścia pięć. Kilka tygodni temu z kolei ogłaszał pan minister podpisanie umowy na prace przygotowawcze na wszczęcie właśnie procesów inwestycyjnych na budowę obwodnicy Strzelna, Kruszwicy, Brześcia Kujawskiego. Dzisiaj mamy przyjemność ogłosić proces inwestycyjny dotyczący przebudowy tak ważnej drogi krajowej sześćdziesiąt dwa relacji Kruszwica-Strzelno. To wszystko, szanowni państwo, pokazuje, że głosy mieszkańców, i tutaj chylę czoła przed mieszkańcami i e, e, dziękuję za te wszystkie interwencje, bo to również ten głos mieszkańców został wzięty pod uwagę. E, To też pokazuje, jak bardzo e, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego kładzie nacisk na to, aby się wsłuchiwać w ten głos. Jak bardzo panowie ministrowie infrastruktury, pan minister Adamczyk, pan minister Weber ze swoim otoczeniem wsłuchują się w ten głos i biorą te uwagi, te wszystkie kwestie, które są związane właśnie z bezpieczeństwem, pod uwagę. Szanowni Państwo, budowa tych wszystkich dróg i tych dużych inwestycji, takich jak obwodnice, drogi szybkiego ruchu, drogi krajowe, po drogi lokalne, to wszystko jest kwestia nie tylko standardów, nie tylko dostosowywania się do Unii Europejskiej, ale nade wszystko bezpieczeństwo mieszkańców, bezpieczeństwo użytkowników dróg. To wszystko ma spowodować, że ilość wypadków ma się zmniejszyć, a tym samym ofiar tych wypadków ma być zdecydowanie mniej. I to jest nasz, nasz główny cel. Ale również budowa dróg to przede wszystkim rozwój, rozwój regionu, to przedsiębiorczość, to inwestycje, które powodują, że tworzą się, generują się miejsca pracy. I to też jest rozwój tym samym mieszkańców tego regionu i okolicznych. Także to wszystko razem wzięte ma przynosić korzyści i mieszkańcom, i wszystkim użytkownikom ruchu drogowego, A nade wszystko, zawsze będziemy to podkreślać, bezpieczeństwo i jakość życia e, mieszkańców. Bardzo dziękuję. Dziękuję też przy tej okazji oczywiście e, samorządowcom, mieszkańcom, panu wojewodzie, panu ministrowi, panu burmistrzowi za determinację i za współpracę przede wszystkim. Bardzo dziękuję również państwu. Dziękuję.
Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj w tak piękną sobotę się zobaczyć i poinformować o tak dobrych, dobrych wiadomościach dla Kruszwicy, dla Strzelna. To, że rząd prowadzi politykę zrównoważonego rozwoju, to było jedno z naszych, no myślę, że sztandarowych obietnic, czy może raczej zobowiązań, które złożyliśmy Polakom już w roku dwa tysiące piętnastym. Myślę, że każde takie spotkanie może to tylko jeszcze bardziej uzmysłowić i podkreślić. Mówimy dzisiaj, myślę, że o inwestycji, która wpisuje się w ciąg działań tutaj dla, dla tego terenu, zwłaszcza będziemy mówić o Kruszwicy i o Strzelnie, w ciąg zadań, które w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach ogłosiliśmy, począwszy od budowy obwodnic dla tych dwóch miejscowości. Mówiliśmy, spotykaliśmy się przy okazji, przy okazji ronda w Kobylnikach, spotykaliśmy się i mówiliśmy przy okazji rond dla Strzelna całkiem niedawno, tam była pani poseł i to ogłaszała. Dzisiaj mówimy o, myślę, o, o drodze inwestycji wartej osiemdziesiąt osiem milionów złotych, a więc o, o, o potężnym, o potężnym przedsięwzięciu, które myślę, no, jeżeli mówimy o kilku kilometrach drogi, to jest to blisko dziesięciu kilometrach, to myślę, że jest to niezwykle ważne, jak to połączy, jak dobrze to może połączyć, jak ważne jest to z punktu widzenia mieszkańców, to chyba najlepiej, żebym opowiadał nie ja, ale mieszkaniec, mieszkaniec tej gminy, osoba, która chociaż dziś na co dzień pracuje w najpiękniejszym mieście naszego województwa, czyli Bydgoszczy, to jednak nie zapomina o swojej miejscowości. Pan wojewoda Mikołaj Bogdanowicz, bo niewątpliwie gdyby nie jego też wsparcie, upór, zaangażowanie i determinacja, to, to, to tak wiele nie udałoby się zrobić w tym czasie dla Kruszwicy i dla Strzelna. My z panią poseł myślę, że staramy się jak najlepiej to wspierać. Także panie wojewodo, panie burmistrzu, pa, panowie radni, samorządowcy, serdecznie gratulujemy wam, bo to wasze wsparcie, wasza taka codzienna praca, wasza inicjatywa, wasza motywacja pomaga także podejmować te decyzje, no i dobrze przygotowane projekty. Panie wojewodo, jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowna Pani Poseł, Panie Burmistrzu, drodzy Samorządowcy na czele z panem przewodniczącym, szanowni sołtysi, szanowni państwo. No rzeczywiście dobra informacja, o której pan minister powiedział, to to, że rząd przeznaczył na inwestycje podpisem pana ministra infrastruktury osiemdziesiąt osiem milionów na modernizację, przebudowę drogi na odcinku Kruszwica-Kobylniki Strzelno. Ważna droga, na którą czekamy, mieszkańcy regionu czekają od wielu lat, dziewięć i pół kilometra drogi. Droga, która również będzie po części zmodernizowana, ale też w znaczącej części będzie zbudowana na nowo, omijając dwie duże miejscowości, Sławsk Wielki oraz Stodulno po stronie gminy Strzelno. Także istotne, bardzo ważne zadanie. To, co istotne też, to zadanie posiada ważne decyzje administracyjne, czyli zezwolenie na realizację tej inwestycji oraz wykupione grunty, przewidywany czas wyłonienia wykonawcy, który oczywiście będzie wyłaniała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, to koniec tego roku. Zadanie zostanie zbudowane, zrealizowane w przeciągu dwóch lat. Koniec to jest końcówka roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To zadanie, szanowni państwo, doskonale oczywiście komponuje się z powstającym tutaj niebawem, bo w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym bieżącym rondem, słynnym rondem w Kobylnikach, które również od wielu lat oczekiwało na realizację, jest już w toku postępowanie przetargowe. W najbliższych dniach będzie wybrany wykonawca, który rozpocznie pracę. Nieopodal w miejscowości Kobylniki jest w ramach ważnego programu Mosty dla Regionów przebudowywany most w Kobylnikach. No i te dwie ważne inwestycje, o których mówimy od początku dwa tysiące dwudziestego roku na poważnie, mianowicie obwodnica Kruszwicy, która jakby będzie przedłużeniem tego odcinka teraz budowanego, oraz obwodnica Strzelna, która również będzie się z tym łączyć. To oznacza, że ten odcinek drogi, drogi krajowej sześćdziesiąt dwa, a mówi się o tym odcinku jako najbardziej, najsłabszym, najbardziej zaniedbanym z wszystkich dróg krajowych w województwie kujawsko-pomorskim, będzie przebudowany. Przez to ten region zyskuje ogromną szansę, szansę właśnie w ramach zrównoważonego rozwoju, bo ta infrastruktura ma tu kluczowe zadanie. Znajdują się tutaj nieopodal duże przedsiębiorstwa, takie jak zakłady tłuszczowe w Kruszwicy, takie jak cukrownia, zakłady zbożowe, które bardzo potrzebują do swojego rozwoju bardzo dobrej infrastruktury, do swoich decyzji również inwestycyjnych, dobrych połączeń z całym innym systemem sieci dróg w Polsce. Także bardzo dziękuję za to, że te drogi tutaj będą zrealizowane, są realizowane. No bez wsparcia pana ministra Łukasza Schreibera to by się pewnie nie udało. Oczywiście nieocenione zaangażowanie pani poseł Ewy Kozaneckiej. Ja bardzo dziękuję, że dzisiaj tutaj w sobotę udało się znaleźć tą chwilę czasu i spotkać się na terenie gminy Kruszwica w miejscowości Kobylniki, chociaż jak pan sołtys zaznaczył, my jesteśmy na granicy Kruszwica i wieś Kobylniki, nieopodal wieś Sławsk Wielki. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj razem z samorządowcami, osobami zaangażowanymi w sprawy regionu, sprawy gminy, panem burmistrzem, przewodniczącym rady, radnym powiatowym, radnym miejskim, sołtysami. To naprawdę ważny dzień dla tej gminy. Te osiemdziesiąt osiem milionów złotych wbudowane na, na tą drogę, ono pozwoli też rozwinąć skrzydła gminie Kruszwica, Strzelno, okolicznym miejscowościom i szukać nowych inwestorów. Na pewno to wzmocni nas tutaj wszystkich. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za tą współpracę, bardzo dobrą współpracę i za, dla, za to wsparcie przy tym i przy tych wszystkich innych zadaniach, które wymieniłem. Bardzo dziękuję.